Siema, siemaneczko widzowie, witam was w pierwszym moim odcinku na YouTubie. Dzisiaj pokażę wam y, serwer z, z moimi kolegami. Gramy tutaj z dwoma moimi kolegami i tu jest kilka modów, których y, jakby cechą jest to, że każdy może mieć swoją pracę. Mamy bankomat. Y, sorry za lagi, ogarnę to w następnym odcinku. Mamy bankomat, gdzie pokazuje, ile, ma, ile mamy pieniędzy. I mamy też pluginy na takie wieśniaki, y, gdzie możemy sobie coś kupować albo sprzedawać. I każdy z nas ma inną pracę. Ja jestem y, wędkarzem i jestem y, założycielem y, sklepu budowlanego. Y, Tam jest mój płatny staff. Drugi kolega y, jest rzeźnikiem i jest farmerem. To, to jest tu on pracuje. A trzeci kolega jest drwalem. Jego miejsce wygląda tutaj o tak. Tutaj ma wszystkie drzewa, żeby właśnie ścinać je. E, Tutaj ma swój domek. A za to tutaj e, ma swoje stoisko. E, Sklep budowlany buduje się tam. I dzisiaj właśnie będziemy na ten sklep szykować materiały. Na tym serwerze już mamy, jak widać, sto ósmy dzień, więc trochę już na tym gramy. I tutaj zgadnijcie, jaki sklep y, się buduje. Jak zga- ten, kto zgadnie, y, przypnę mu y, serduszko. Dzisiaj będziemy właśnie na, y, tutaj robić y, ten sklep. A jeszcze pójdę wam łowisko pokazać. Tak wygląda łowisko. To jest płatne łowisko. Tu są krzesła, stoliki, żeby sobie usiąść zjeść. Mostek. I tu można tu łowić ryby, jak się wykupi yy, kartę. I tu się sprzedaje wszystkie ryby, jakie są. Jest bardzo dużo ryb, więc dużo tam też na tym można zarobić. Oczywiście też lajkujcie, subskrybujcie. Jeśli wam się podoba content, to subskrybujcie razem z dzwoneczkiem. Teraz musimy pójść, zacząć robić materiały na sklep. A te materiały to to jest głównie beton. I właśnie ten beton musimy sobie zrobić sami. I teraz bierzemy to, co tu mam przygotowane. Najpierw odkładamy niepotrzebne itemy. Pochodnie, szkło, półpłytki, ziemia, Żółta wełna też, kości, kompostownik, kwarcowe schody. I teraz bierzemy kwa- y, żwir i piasek głównie. Dlaczego? Dlatego, ponieważ robimy niebieski beton. I teraz o, i zrobiliśmy cement. I teraz jeszcze potrzebuję żółtego cementu. Dlatego pozbieramy teraz żółte kwiaty, ponieważ nie mam. Jeszcze dzisiaj będzie ze mną mój kolega jeden grał, tylko teraz po prostu nie może. Jeszcze zobaczymy, czy będzie na odcinku, czy nie. Yy, nie wiem, czy to ma znaczenie, jak to układam, w jakiej kolejności, ale ułożę o w ten sposób. O, nie, nie ma znaczenia. Dobra. Teraz sobie zbiorę wszystko. Yy, co mogę tu wrzucić? Papier, to, to. Dobra. I teraz najżmudnie, najżmudniejsza praca, czyli yy, to sobie odłożę. Mm, przemienianie tego cementu w, w, jakby w beton, nie? Więc robimy sobie patyki. Zrobię, zrobię sobie z trzy kilofy. Yy. Nie wiem, czy już mówiłem, ale lagami się już później zajmę, ponieważ chcę ogarnąć z kolegą takie specjalne coś. Właśnie ogarnięcie takiego czegoś, takiego czegoś, coś, to, no, wszystko wiadomo, o co chodzi. Eee, więc no, teraz przykładam sobie to w lewą rękę, kilof i kopiemy. I widzę się z wami, jak wykopię wszystko.
Dobra, widzu, wykopałem cały beton i teraz idziemy budować sklep budowlany. Jeśli nie zg- nie zgadłeś, jak on się nazywa po wyglądzie, to zaraz się dowiesz, ponieważ buduję jego znak teraz. Więc jeśli nie wiedziałeś, to się zaraz za chwilkę dowiesz. I z tego też w sumie mogę zrobić timelapsa, timelapsa, więc zaraz się widzimy.
Finalnie się nagrywać odcinek budowania Ikei. A jeszcze widzowie, e, jeśli chcecie e, nową serię z Minecrafta, także zaczynam od początku, to dobijcie pięćdziesiąt subów, e, ponieważ dzięki temu będę mógł nagrywać live'y i na live'ach będziemy grać na nowym serwerze, możliwe, że z tymi samymi modami. I będzie ogólnie cały nowy serwer, e, przez co e, będziecie wszystko, wszystko widzieć, jak wszystko zaczynamy. Więc nara.
Papatki, widzowie.